Cześć kochani, witam Was w kolejnym beauty vlogu. Dzisiaj zapraszam na taki krótki film, ponieważ jeżeli chodzi o moją poranną rutynę wiosenną, tak naprawdę nie ma tego wiele, o czym powiem Wam w trakcie mojego szykowania się, ponieważ nie ukrywam, że dzisiaj mamy jeszcze dzień roboczy, szykuję się do pracy, więc nie mam nie wiadomo ile czasu, żeby tutaj zrobić długą pogadankę, ale też myślę, że taki krótki strzał, filmik taki konkretny powinien Wam się spodobać. Powinno to być coś przydatnego i nie będę przynudzać, obiecuję. Jeżeli chodzi o poranną rutynę, zaczynam od oczywiście związania moich włosów, to za chwilkę. I tak naprawdę tych produktów z rana mam bardzo, bardzo mało. Właśnie przypomniałam się, że jednego nie wzięłam. Wskoczył nowy żel, nowy, nie nowy, do mycia twarzy, mianowicie Eeny Meeny. Tak fajnie mi się sprawdzał i ponieważ aktualnie cały czas mam te problemy z cerą i że leczę się, to stwierdziłam, że będę dalej używała czegoś sprawdzonego, także Eeny Meeny cały czas niezmiennie Wam polecam. To już jest moje drugie opakowanie, które właśnie dzisiaj sobie zacznę, także, także to, to jest dokładnie łagodny żel myjący. Jeżeli chodzi o kolejną kwestię, to będziemy używać maści, maści dermatologicznej. Wspominałam o tym w którymś filmiku z testem jakimś kosmetycznym chyba, z, czy z recenzją podkładu, wybaczcie, ale w ogóle mam okres i jestem taka... Brzuch mnie boli, wiecie. Planowałam się nagrać vloga, takiego typowego vloga, ale nie będę miała siły, bo za bardzo mnie brzuch boli, tego nie przewidziałam. Jestem też nie bardzo wyspana, bo ostatnio synek daje trochę do wiwatu nocami. No, także beauty vlog. Skupiając się na meritum, byłam niedawno u dermatologa, mówiłam Wam, że używam maści, hmm, chciałam powiedzieć witaminowej, z antybiotykiem. Jak najbardziej tak jest. Natomiast jeżeli chodzi o moje maści, to w ogóle o to, co się zadziało, to pani dermatolog u mnie no, stwierdziła, że mam trądzik różowaty. Miałam takie podejrzenia, ponieważ widziałam, że mi się chociażby podkład nie trzyma i to głównie właśnie tutaj na nosie, tak jakby skóra go spija. Chociaż ja taką tendencję już mam od dawna, jeśli chodzi o podkłady, natomiast najbardziej takie lampka mi się zapaliła przy tym podkładzie, który mówiłam, że jest świetny z A A, ten rozświetlający yy, i że tamten podkład cały jakby moja twarz spija. No i niestety okazało się, że właśnie trądzik różowaty jest, także mam dwie różne maści, jedna na dzień, druga na noc i Wam dokładnie nie będę pokazywała, no bo to są maści na receptę. Mm, ale jeśli chodzi o moją taką już, wiecie, wykończenie buzi, to żeby właśnie nie przeładowywać swojej skóry, to ja używam tylko i wyłącznie kremu z S P F-em i aktualnie jest to ten krem od Mia, który już też wiele razy widzieliście, ale pomyślałam, że skoro dzisiaj nagrywam beauty vloga, to może otworzę świeży krem, a co tam? I tak kupiłam z myślą o wakacjach krem innej polskiej marki kosmetycznej, więc zaraz po niego pójdę.
I będziemy się nim smarować zamiast miją, natomiast najpierw i tak muszę umyć buzię. Zaczynamy. Jak widzicie, niewiele się tutaj zmieniło, jeśli chodzi o suszenie buzi. Używam cały czas tych ręczników papierowych, jednorazowych, najlepiej mi się to sprawdza. I nie trę, tylko po prostu przykładam. Jak macie skórę naczynkową, właśnie z różnymi tendencjami, a właśnie skóra naczynkowa ma na, na ogół problem, że może mieć tendencję do trądziku różowatego, to dobrze jest używać takiej metody. W ogóle zastanawiam się jeszcze, teraz jest popularny, widziałam już od kilku dziewczyn taki yy, roller, nie moje słowo, kiedy nie wymawiam R, jak kogoś tam wkurzam, sorry Winnetou, ale taki mam klimat. E, podoba mi się taki roller właśnie e, chłodzący. Dajcie znać, czy któraś z Was go ma. Teraz dosyć jest to popularne, wiem, że są te kamienie jadelitowe, o ile dobrze mówię, ale bardziej mnie skusił ten taki duży, który można sobie po twarzy pojeździć. Tylko zastanawiam się, czy właśnie dla cer naczynkowych to będzie ok. Z jednej strony tak, no bo to jest chłód, nie ciepło, a z drugiej strony nie wiem, czy to też skrajne temperatury nie są złe. Teraz przy upałach mogłoby się to przydać, przy moim przemęczeniu, w sensie niewyspaniu, żeby oczy nie były takie spuchnięte, więc waham się, czy sobie czegoś takiego nie kupić, zobaczymy. Jeśli chodzi o cerę, ostatnio w ogóle nie miałam problemów z wypryskami, natomiast teraz widzę, że coś tam, ale okres się pojawiło. Tutaj jakiś gagatek na nosie, tutaj jakieś dwie dobre, właściwie to już pozostałości, tutaj jakaś kropeczka, ale nie jest źle. Tak jak wspominałam, wrzucam. E, teraz będziemy używać sobie S P F-u, ale on będzie nowy, także śmigam do drugiej łazienki, gdzie mam zapasy, ale zanim to zrobię, to oczywiście właśnie Retimax. Maść, niezmiennie, kolejne opakowanie, teraz troszkę inne, ale wszystkie na podobnej zasadzie są te maści witaminowe, witaminą A. Cały czas używam, może nie aż tak na co dzień, kilka razy jak wcześniej, ale rano i wieczór zawsze ta dawka musi być. Także lecę po kremik i do Was wracam. Zaraz się pozbędę tej jak, jakże śmiesznej fryzury. Przyniosłam wszystko, mianowicie mam tutaj firmę, markę Manaslu, tak? Manaslu. Jest to polska marka kosmetyczna.
E, oni teraz są do kupienia chociażby w Rossmannie, natomiast ja zamówienie złożyłam nie w Rossmannie, tylko bezpośrednio na stronie producenta, z tego względu, że były zniżki. E, te produkty kupiłam praktycznie prawie że pięćdziesiąt procent taniej, naprawdę się opłacało, e, no może z czterdzieści procent taniej, jakoś tak, tylko i wyłącznie z tego względu, że one mają krótszy termin przydatności. E, o ile dobrze pamiętam, tam była od razu informacja też na stronie, że są w obniżce, ponieważ ich data przydatności jest do października dwa tysiące dwudziestego drugiego tego roku. Nie mam z tym problemu, obydwa zużyję. Jeden to jest trzydziestka City Outdoor, a drugi to jest Extreme Outdoor pięćdziesiąt. Podobno ten jest bardziej tłustawy, ten jest lżejszy. Dzisiaj użyjemy sobie trzydziestki, pięćdziesiątka mi się super przyda na wakajki, ale i tak oba ze sobą zabiorę i będę testować dla Was. Także myślę, że jakaś recenzja tego się szybciej pojawi, może oddzielna, może nie będę czekała już do podsumowania z S P F-ami, zobaczymy, ale raczej w czerwcu. W maju na pewno nie, natomiast dostałam też od nich próbeczki i próbeczki są tych <laughs> samych produktów, więc pomyślałam, że dzisiaj sobie po prostu próbkę otworzymy i właśnie tutaj mam tę trzydziestkę. Zapachu za bardzo tu nie ma, konsystencja jest taka kremowa, tak się prezentuje na ten moment. Też trzeba wyczuć ilość, więc ja na razie więcej sobie nie dokładam. Ma jakiś zapach, ale taki bardzo stłumiony, delikatny. Tak naprawdę już go nie mam na buzi. Wydaje mi się, że na czoło trochę dałam za mało, nos, więc tu sobie poprawię. I na oczy. Zobaczymy, jak będzie z oczami. Mam nadzieję, że nie będzie szczypał. Także też to sobie sprawdzimy, bo oczy, tak jak widzicie, też delikatnie posmarowałam. No nie jest to kosmetyk wodnisty, to jest takie moje pierwsze odczucie. Bardziej jest taki, teraz kiedy już go nie mam, to czuję, że jest taki tępy, w sensie, no już to, już, to już nie mam czego smarować, tak? To, co miało być wsmarowane, to zostało. Natomiast szybko się wchłania. Błyszczenia też nie widzę dużego, jak na te S P F-y. Delikatne. Takie, powiedziałabym, zdrowo odbijające się światło. Nie jest to efekt rozświetlający, więc może wielu osobom się spodobać. Na ten moment tyle. Jeśli chodzi o pielęgnację, to tutaj już nic więcej nie będzie, także skończyliśmy. Natomiast później Wam pokażę, co jeszcze nakładam przed pracą, jak się maluję. I to też będzie w tym beauty vlogu, ale teraz potrzebuję chwili, żeby sobie przygotować śniadanie, żeby w tym czasie ten S P F się dobrze ułożył, żeby mogła kolejne warstwy sobie tam, wiecie, nakładać makijażu, także co? Zaraz się zobaczymy.
Jestem z powrotem, teraz pokażę Wam, jak wygląda mój makijaż do pracy, jak to się prezentuje, także już sobie przygotowałam rzeczy. Po pierwsze, to co będę nakładać, to jest to podkład i muszę Wam szczerze powiedzieć, że zakochana jestem w tym podkładzie od Eveline. Najlepszy, teraz cały czas go używam, jak się na co dzień nie malowałam, to teraz się maluję. I właśnie cały czas używam tego podkładu. Bałam się, czy się czym mnie nie zapcha, ale nie zapycha. Jest to ten Better Than Perfect. Jeśli oglądaliście test na moim kanale, to wiecie, że to nie było tak, że od razu była jakaś miłość z tym podkładem. Na początku musiałam się z nim zgrać, ale teraz nie wyobrażam sobie <laughs> makijażu czym innym. Więc nawet jak będę się szykowała na wyjazd wakacyjny, to coś myślę, że sobie go wezmę, kiedy będę miała ochotę się pomalować, bo on daje takie fajne, bardzo delikatne wykończenie, ale jednak coś tam Wam zasłania i ta skóra jest taka promienna, taka zdrowsza, jakby bardziej wyspana, czego, wiecie, matce się, co, co matce się przyda. Jeśli chodzi o to, czy będę go nakładać, to dziwo pędzlem i tutaj mam Foundation Brush, po prostu pędzel do podkładu. Jest to pędzel od Oriflame, z którym się mega polubiłam, taki malutki, ale jak wcześniej nie przepadałam za taką metodą aplikacji podkładów, tak teraz nie wiem, to musi być chyba kwestia tego pędzla. To idzie to szybko, sprawnie, ładnie. Zobaczymy tylko, jak dzisiaj to będzie szło, bo tak jak mówię, mam, e, to znaczy tak jak wiecie, testowaliśmy sobie nowy S P F, więc zobaczymy, czy na nim też to wszystko pyknie, ale na razie wygląda ok. No naprawdę, to jest, metoda z pędzlem jest też szybciutka. To, co mi się podoba, ten pędzel nie robi smug. Ja nigdy nie, nie przypadałam za pędzlami. Jak wiecie, pędzle używałam, jeśli mnie dłużej oglądacie, tylko te flat topy do nakładania podkładów mineralnych. No to tak. Ale do takich podkładów na mokro, no to nie lubiłam. Ale ten pędzelek jest rewelacyjny. Tak naprawdę kilka machnięć i mogę Wam powiedzieć, że to będzie już. Że podkład jest nałożony. Tam, gdzie uważam, że jest na przykład tego podkładu za mało, albo w ogóle nos, bo mówiłam, że nos jest u mnie trochę problematyczny, to sobie ociupinkę nabieram na palec i zauważyłam, że tak mi się też fajnie trzyma, właśnie na palcu. A ten podkład i tak lubię, bo dzięki temu, że moja cera powoli zaczyna się jakoś tam poprawiać, to muszę Wam powiedzieć, że z tym podkładem mam tak, że no, on jest zastygający, więc on się będzie trzymał. Także nawet jeśli on mi się wyciera na nosie, to to jest takie nieznaczne wycieranie się i on wytrzymuje cały dzień. Ja wiem, że dla niektórych to krycie może być za małe, bo tutaj nie, Nie ma co ukrywać. Krycie ukrywać. Gra słów. To krycie nie jest jakieś duże. Ja bym powiedziała, że ono jest lekkie w kierunku do średniego. Jak nie chcecie wyciskać, to daję Wam znać, w sensie nie syfków, tylko podkładu, że na skoreczka jest dobrze brać, bo tu zawsze na tym korku coś osiada, więc ja sobie tym maczam palec. Jakbyście pytało o numer, ja mam numer zero jeden i tutaj jak najbardziej mi się sprawdza na wakacje, nie wiem, może kupię nowe opakowanie, jego i tak mam ważnego do końca lipca. Zobaczymy. Kolejna rzecz, korektor. O dziwo na co dzień, nie potrzebuję nie wiadomo czego, więc polubiłam się z tym korektorem od Claresa. Smooth, tak? Smooth Maker. I ja mam odcień, właśnie nie wiem, czy on trochę przyciemny dla mnie nie jest, wszystko się zamazało, zdaje się. Ale kojarzę, że wanila, tylko nie pamiętam, jaki to był numerek. Powiem Wam, że jeśli chodzi o korektor, sama jestem zdziwiona, ale ostatnio wracam do korzeni. Paluszek. <laughs> Z rana nie mam nie wiadomo ile czasu. Też moje dzieciaki się tak szykują do tego przedszkola, że zanim wyjdą, to się robi późna godzina. Późno wychodzą, prawie że o ósmej. E, więc musimy nad tym z mężem popracować, ale wiecie, to nie jest takie łatwe. Także ja potem ogarniam śniadanie, w międzyczasie siebie i siadam do kompa, tak? Odpalam. Poczta mi się ściąga, sprawdzam, co tam się dzieje i jedziemy z tym. I teraz bierzemy sobie zalotkę, czyli narzędzie tortur. Ok, ło, widać rzęsy. I drugie oko. I moi drodzy, teraz to co zrobimy, to poprawimy włos. I bardzo ważna rzecz, uśmiechniemy się. Kochani, to jest wszystko. Ja nic więcej nie robię. Taki makijaż sobie zostawiam do pracy. Pracuję na razie home office, więc nie mam potrzeby, jak, jak będę jechać do biura, byłam już tam w biurze raz, to wtedy delikatnie jeszcze sobie tą urodę podkreślę, wejdzie bronzer, tusz do rzęs. Natomiast teraz, kiedy ja mam tylko kole pracy przy komputerze z kandydatami, czas, no też za jakiś czas będę miała takie interview, wiecie, przez kamerkę. Nie potrzebuję nie wiadomo czego. Także ja zostaję w czymś takim, dobrze się w tym czuję, mam zasłonięte zaróżowienia, więc nawet jak przez kamerkę mam się z kimś połączyć, czy z przełożoną na one-to-one, czy właśnie z kandydatem, to nie mam takiego problemu, że czuję się niekomfortowo, cienie pod oczami też są zminimalizowane, rzęsy widać dzięki zalotce, no nie wiem, czemu tak późno zaczęłam żalotki, yy, żalotki, zalotki używać. Tyle. Tak jak mówiłam, ten beauty vlog nie będzie długi, bo na tym skończyłyśmy. Moja poranna pielęgnacja, jak Wam wspominałam, mogliście same zobaczyć, to jest żel i S P F i tyle, i maść oczywiście antybiotykowa, czego Wam już nie pokazywałam, bo tak jak mówię, no nie będę tu nic reklamować, tak, to jest y, farmaceutyczna maść z apteki.
I potem właśnie, jak to wszystko sobie usiądzie, to makijaż to jest to tylko znowu dwa kosmetyki, podkład, korektor i później narzędziem tortur robię sobie rzęsy. Mam nadzieję, że miło ze mną spędziłyście czas, że ten krótki beauty vlog Wam się podobał. Ja już go pewnie podepnę pod tą wersję wiosenną, po prostu takie, wiecie, poranna rutyna wiosenna, bo tak to właśnie u mnie wygląda. Sprawdzam sobie, czy nie mam podkładu na brwiach, ale chyba nie. I tak, jeśli się podobało, kciuki w górze mile widziane. Jeśli jeszcze mnie nie subskrybujesz, zachęcam, ponieważ widziałam, że wyskoczyło mi tysiąc pięćset subskrybentów. Woohoo! Dosłownie wczoraj, kiedy dzień przed dzisiejszą nagrywką to zauważyłam, także mega się cieszę. Bardzo Wam dziękuję, że jesteście, dziękuję Wam, że mnie dalej wspieracie, że komentujecie. Każdy komentarz na wagę złota, bo dzięki temu filmy, wiecie, mają lepszy zasięg, dzięki kciukom oczywiście też. A ja co? Już się z Wami żegnam i pędzę do pracy. Miłego dnia. Buźka, pa pa!